To jest monitor, który na dzień nagrywania kosztuje ledwo osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Jest to monitor dwudziestosiedmiocalowy, tysiąc czterysta czterdzieści p, sto siedemdziesiąt herców na nowym panelu I P S. Przynajmniej na papierze ten monitor wygląda bardzo dobrze. Jest to Gigabyte model G S dwadzieścia siedem Q i dzisiaj przyjrzymy się tak naprawdę, gdzie Gigabyte ciął koszty, no bo jakim cudem zaledwo osiemset złotych z groszem jesteśmy w stanie dostać teoretycznie sprzęt z mimo wszystko tego trochę wyższego segmentu, jeśli chodzi o wielkość, rozdzielczość i odświeżanie. Nigdy wcześniej takiego monitora na panelu I P S nie było, więc jestem tego monitora bardzo ciekawy. Ma on naprawdę dużo plusów, ale zarazem kilku decyzji nie rozumiem. Zaczniemy od wyjęcia tego monitora z pudełka i co dokładnie widzimy. Pierwsze, co rzuca się w nasze oczy, to pewnie dosyć duże wewnętrzne mimo wszystko ramki, ale to jest coś, co dosłownie po kilku dniach użytkowania wręcz zapominamy. Od razu też zauważymy podstawę, która jest bardzo mała, zajmuje mało miejsca na biurku, jest zaskakująco stabilna z tego względu, że jest podłączona do dolnej części naszego monitora, ale niestety daje nam możliwość tylko i wyłącznie jego pochylenia. Jeśli chcemy jakiekolwiek większe regulacje czy ustawić wysokość monitora, musimy zainwestować w zewnętrzne ramię czy jakąś zewnętrzną podstawę, która posiada montaż V E S A. Jeśli chodzi o porty, to zauważymy tutaj najprostszy zestaw, jaki istnieje, z DisplayPortem, dwoma H D M I oraz jednym audio. Od razu przechodzimy do panelu i do ustawień fabrycznych, a te jak zawsze są niestety złe. Większość monitorów na rynku jest ustawiona trochę bardziej w niebieskim kierunku i nie inaczej jest tutaj. Temperatura barwowa jest trochę zimna, idzie bardziej w stronę niebieskiego, a to wszystko powoduje lekkie przekłamanie barw, które są w stronę tego niebieskiego leciutko kopnięte. Nie mamy tutaj do końca czynienia z monitorem szerokogamutowym, ale i tak zauważymy, że jego czysta czerwień, zieleń oraz niebieski troszkę bardziej wychodzą ponad gamut i pewne barwy w tym monitorze są nawet troszkę bardziej nasycone niż teoretycznie dążące do standardu S R G B. Ale o tym wszystkim za chwilę. Przyjrzyjmy się gammie. Prosto po wyjęciu z pudełka ona idzie bardziej w stronę gammy dwa i jeden, co powoduje, że ten obraz jest leciutko rozjaśniony. Jeśli chcemy uzyskać lepszą gammę, to polecam zmienić gammę z ustawień fabrycznych na tak zwaną gammę cztery, która idzie troszkę bardziej w kierunku gammy dwa i trzy i powoduje taki leciutko ciemniejszy, troszkę tak niepoprawnie do końca mówiąc, kontrastowy obraz. Co temu monitorowi wyjdzie na dobre. To, co zasługuje na uznanie, to maksymalna jasność tego monitora, która wynosi okolice trzystu piętnastu nitów. Jest to jasność bardzo dobra, bardzo wysoka i wystarczająca nawet do użycia w jaśniejszym pomieszczeniu. Monitor ten na stuprocentowej jasności pobiera okolice trzydziestu ośmiu watów. Oznacza to mniej więcej, że jeśli używacie takiego monitora przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, każdego jednego dnia przez osiem godzin dziennie, to za prąd zapłacicie około sto dziesięć złotych. Mówię około, bo przyjmuję taką wartość złotówki za kilowatogodzinę, więc możecie bez problemu to przeliczyć na swoje własne warunki. Ale co bardzo ważne, pomimo tego, że mamy naprawdę wysoką maksymalną jasność, to na szczęście minimalna jasność jest bardzo niska. To jest częsty problem jasnych monitorów, gdzie niestety ta minimalna jasność jest aż za niska do użycia w nocy przez takich nocnych marków, którzy z monitora bardzo dużo korzystają w nocy czy w ciemnym pomieszczeniu. Więc tutaj z tą jasnością możemy zejść nawet do okolic czterdziestu nitów, to jest, tak jak mówię, wynikiem naprawdę wspaniałym. Bardzo dobra jest równomierność bieli, ale niestety tego samego nie mogę powiedzieć o równomierności czerni.
Bo tak jak w moim egzemplarzu podczas zwykłego użytkowania nie widać backlight bleedingu, to niestety widać coś innego. I to coś jest równie losowe. Mowa tutaj o I P S Glow. Niestety, ale dolna lewa część mojego monitora pokazuje problem z I P S Glow i powoduje to, że ten dolny lewy róg jest leciutko zażółcony, rozjaśniony. To jest problem, który widać tak naprawdę w wieczornym, nocnym użytkowaniu, zwłaszcza kiedy patrzymy na jakieś ciemne tło. W jasnym pomieszczeniu, kiedy normalnie korzystamy z tego monitora, praktycznie I P S Glow nie zauważymy, ale w nocy, wieczorem na ciemnym tle niestety wygląda to źle. I P S Glow to jest totalna loteria paneli I P S. Owszem, są panele, które mają z tym problem częściej i które mają z tym mniej problemów, ale niestety i tak za każdym razem jest to rzut kostką. Byłem bardzo ciekaw, jak to wygląda u innych, ale niestety przez to, że jest to relatywnie nowy monitor, to nie powstało zbyt dużo dobrych recenzji na jego temat. Przejrzałem przykładowo wszystkie wasze opinie na sklepie Morele i nikt tam nawet nie wspomniał o I P S Glow, a jeśli ktoś miałby mieć taki I P S Glow, jaki ja mam na moim egzemplarzu, to zdecydowanie byłoby to coś, o czym od razu zacząłby on trąbić. I bardzo dobrze. Więc mam bardzo ważne pytanie dla osób, które posiadają ten monitor, czyli G S dwadzieścia siedem Q. Czy wy na swoim egzemplarzu posiadacie problem z I P S Glow? Byłbym bardzo wdzięczny za odpowiedź tak, posiadam albo nie, nie posiadam, ponieważ dzięki temu znacznie bardziej zobaczymy, czy jest jakiś problem, czy po prostu ja trafiłem naprawdę na niefortunną sztukę. Kontrast tego monitora jest całkowicie standardowy, jak na panel I P S. Wynosi on tutaj okolice tysiąc do jednego i czerń na tym monitorze po prostu nie jest dobra. Jest standardowa dla paneli I P S, a w moim przypadku w dolnym lewym rogu niestety jest leciutko rozjaśniona i zażółcona ze względu na I P S Glow. Ale, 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 wiem, że ponarzekałem na to, ale wysłuchajcie mnie proszę, bo czas na tę dobrą część tego monitora, na tę najlepszą część tak naprawdę tego monitora. Tylko zanim do tego przejdziemy, to jeszcze musimy porozmawiać o ustawieniach polecanych, ponieważ kolory na tym monitorze możemy ustawić znacznie lepsze. Postanowiłem zmienić wartości R G B tak, aby dostosować biel do referencyjnego punktu D sześćdziesiąt pięć. W tym celu odjąłem dosłownie jeden punkt zielonego i pięć punktów niebieskiego, aby ten punkt D sześćdziesiąt pięć tutaj ustawić. I co wtedy widzimy? Temperatura barwowa jest znacznie lepsza niż była na początku. Przekłamanie barw na ustawieniach polecanych również jest znacznie lepsze niż było. W tym akurat przypadku używałem również gammy cztery, ponieważ znacznie bardziej ją preferowałem i ona również jeszcze troszeczkę zmniejszyła przekłamanie barw na tym monitorze. Kolory na tym monitorze na ustawieniach polecanych są już znacznie lepsze niż na ustawieniach fabrycznych, ale nadal jesteśmy w stanie zauważyć to, że w pewnych kolorach, zwłaszcza kiedy popatrzymy na niebieskie, na magentę, na czerwonawe, zauważymy, że te kolory są nawet jeszcze troszkę bardziej nasycone niż teoretycznie powinny być. Ale to jest akurat taki poziom nasycenia, który przynajmniej według mnie może Wam się jak najbardziej spodobać. Bo trzeba sobie powiedzieć wprost, ten monitor to nie jest monitor do grafiki. Jego przekłamanie prosto po wyjęciu z pudełka jest dosyć duże, a nawet na ustawieniach polecanych też nie jest idealne z tego względu, że ma on troszkę szersze pokrycie niż powinien mieć. Oczywiście ten monitor posiada również tryb S R G B, który jak widać jest bardzo dobrze sklampowany do standardu S R G B właśnie i tamte barwy zachowują się bardziej tak jak powinny, ale niestety tryb S R G B powoduje, że inne ustawienia obrazu na tym monitorze są szare, nie możemy ich zmienić, a co za tym idzie, temperatura barwowa jest zbyt niebieska, więc i tak jest źle. Tego trybu S R G B po prostu polecić nie mogę. Tak więc w skrócie, jak ten obraz tutaj wygląda.
Na ustawieniach polecanych zdecydowanie lepiej. Mamy przyjemne, nawet leciutko nasycone barwy, ale nie tak bardzo nasycone jak na monitorach szerokogamutowych, jeśli akurat tego szukacie. A zarazem nadal odrobinkę bardziej nasycone niż dla standardu s R G B, co powoduje oczywiście troszkę większe przekłamanie barw. Jeśli akurat tego szukacie, to tego w tym monitorze po prostu nie znajdziecie. Najważniejsze jednak w tym monitorze do codziennego użytku, do oglądania jakichś mediów i tak dalej jest jednak jego wielkość i rozdzielczość, a dwadzieścia siedem cali i tysiąc czterysta czterdzieści p to przynajmniej według mnie świat całkowicie inny niż dwadzieścia cztery cale i tysiąc osiemdziesiąt p. Jest to monitor większy, o większej rozdzielczości, znacznie ostrzejszy i taki, który po prostu fizycznie jest w stanie Wam pokazać więcej na danym ekranie. Dostajemy też na szczęście standardowy rozkład subpikseli R G B, a to powoduje, że połączenie dwudziestu siedmiu cali z taką rozdzielczością i z takim rozkładem daje nam naprawdę ostry obraz, jeśli chodzi o pracę z małą czcionką. Tak więc ten ekran w połączeniu z jego kolorami oraz z bardzo dobrą jasnością naprawdę będzie świetnie wyglądał w jasnym pomieszczeniu. W ciemnym pomieszczeniu ze względu na kontrast będzie on jednak wyglądał gorzej, czerń nie będzie aż taka czarna, a w moim przynajmniej przypadku muszę jeszcze ponarzekać na to I P S Glow, o którym mówiłem przed chwilą. I przejdźmy teraz od razu do grania, bo to do tego tak naprawdę ten monitor został stworzony. I tutaj pokazuję swój prawdziwy pazur. I ten pazur od razu już widzimy, kiedy zmierzymy sobie input lag, a ten jest po prostu bardzo dobry. Ten monitor nie ma problemu ze przetwarzaniem obrazu i robi to zaskakująco szybko. Ma wartości standardowe dla monitora o odświeżaniu sto sześćdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu herców, co tak jak mówię jest dobrym wynikiem. Jeszcze lepszy jednak wynik znajdziemy, kiedy popatrzymy na smużenie, ponieważ popatrzcie proszę na to zdjęcie U F O wykonane na tym monitorze ustawionym na sto siedemdziesiąt herców. To smużenie jest wręcz fenomenalne. Wygląda bardzo dobrze, za poruszającym się ufolutkiem po jego lewej stronie praktycznie nie ma jakiejkolwiek smugi. I kiedy sobie to dokładnie zmierzymy, to również zauważymy, że mamy tutaj do czynienia z bardzo szybkim panelem. Tak więc brawo Gigabyte. Ale zarazem muszę powiedzieć, Gigabyte, co wy żeście narobili? Dlaczego w menu tego monitora, kiedy wchodzimy do tak zwanej mocy overdrive, która odpowiada za to, jak bardzo chcemy dokopać tym pikselom, żeby się zmieniały szybciej albo wolniej, usunęliście nam możliwość wyboru mocy overdrive dla naszego własnego egzemplarza? Teraz, kiedy wejdziemy sobie do menu i wejdziemy w ustawienia mocy overdrive, to zobaczymy tylko i wyłącznie dwie opcje. Albo że chcemy to włączyć, albo że chcemy to wyłączyć, co nie ma żadnego sensu. Na aktualnym rynku nawet monitory za trzysta pięćdziesiąt i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mają przynajmniej cztery albo nawet i pięć różnych mocy overdrive do wyboru. I to jest moim zdaniem rzecz bardzo ważna, ponieważ użytkownicy monitorów nie są debilami. I jeśli producenci dają nam możliwość wyboru kilku mocy, to osoby, które mają troszkę więcej wiedzy od innych, mogą tę wiedzę wykorzystać i dzięki temu swój własny egzemplarz na swoim własnym komputerze dostosują nawet lepiej niż fabrycznie. A tutaj tej możliwości po prostu nie mamy, bo mamy do wyboru wajchę włącz albo wyłącz. I dlaczego to jest taki problem, zapytacie? Na stu siedemdziesięciu hercach z włączoną mocą overdrive to smużenie wygląda tutaj bardzo dobrze, ale jest jeden problem, o którym nie powiedziałem. Dla ciemniejszych przejść widoczny jest tutaj dosyć mocny overshoot, który wynosi nawet okolice dwudziestu do dwudziestu trzech procent, co powoduje, że w pewnych warunkach ciemniejsze przejścia za sobą pozostawiają taką smugę, która jest jaśniejsza od obiektu, który się porusza. Ten overshoot to jest coś, co w pewnych warunkach ja przynajmniej jestem w stanie dostrzec. I gdybym ja miał możliwość dostosowania mocy overdrive, to w takim monitorze ustawiłbym tę moc o jeden punkt niżej niż to, co jest ustawione tutaj. Ale nie mogę, bo moc overdrive mogę albo włączyć, albo wyłączyć. Ze skrajności w skrajność. Ponieważ kiedy tę moc overdrive wyłączę na tym monitorze, to wtedy czas reakcji pikseli jest już po prostu za wolny jak na ten panel i powoduje lekkie smużenie. A ja wiem, że ten monitor może wyglądać obłędnie, tylko że nie mogę tego wybrać. I ten problem jest jeszcze większy, kiedy włączymy G-Synca, a G-Sync na tym monitorze działa po prostu wspaniale. Synchronizacja w zakresie od sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu siedmiu klatek wygląda po prostu świetnie i ten monitor nie przejawia problemu z migotaniem, więc w przypadku tego monitora bardzo polecam korzystać z G-Synca w przypadku wszystkich gier, nie licząc gier sportowych, gdzie mimo wszystko chcemy jednak te klatki mieć odblokowane. Tylko pojawia się jeden problem. Jeśli mamy monitor z włączonym G-Synciem czy FreeSynciem, to on wtedy synchronizuje się z naszym komputerem i monitor odświeża się z taką częstotliwością, z jaką dostaje klatki. Tak więc jeśli w danej grze mamy osiemdziesiąt klatek, to monitor będzie się odświeżał osiemdziesiąt razy na sekundę. Jeśli mamy sto dwadzieścia, to będzie się odświeżał sto dwadzieścia razy na sekundę i tak dalej. Dlaczego to taki duży problem? Ponieważ moc overdrive, ta tabelka, tak zwany L U T, który jest w środku monitora, jest najczęściej dostosowany dla jego natywnego odświeżania, czyli w tym przypadku stu siedemdziesięciu herców z włączoną mocą overclock, którą ja tutaj po prostu włączyłem i traktuję te sto siedemdziesiąt herców jako wartość natywna, bo normalnie jest to monitor sto sześćdziesięciopięciohercowy, tylko jedną rzecz w menu trzeba przełączyć. Wracając do tego G-Synca, no to ten overdrive w trybie on jest najlepiej dostosowany dla tych stu siedemdziesięciu herców i wtedy wygląda najlepiej, ale jeśli monitor odświeża się z mniejszą ilością, to wtedy ta tabelka, ten L U T jest po prostu za mocny i powoduje, że za poruszającym się obiektem powstaje coraz to większy overshoot. Więc kiedy gramy przykładowo w osiemdziesięciu klatkach, siedemdziesięciu klatkach, nie daj Boże sześćdziesięciu klatkach, to za poruszającym się obiektem z włączoną mocą overdrive widzimy naprawdę przeogromny overshoot, który jest po prostu niegrywalny. Co widzicie teraz na zdjęciach? Za poruszającą się żabą jesteście w stanie zauważyć takie dziwne kolory. To jest właśnie przestrzelenie kolorów. Te piksele za szybko zmieniają swój kolor, wychodzą do barw znacznie jaśniejszych niż powinny być i dopiero później się pukają po głowie, co one w ogóle robią i wracają teoretycznie do barwy, do której powinny dążyć od samego początku. Więc kiedy jesteśmy na sześćdziesięciu hercach, to ten overdrive musimy mieć wyłączony, bo w innym przypadku jest widoczny bardzo mocny overshoot. Ale jako że mamy dwie skrajności do wyboru, włączony overdrive albo wyłączony, to nie mamy nic pomiędzy. I jeśli my mamy włączonego G-Synca, a tak jak mówię, polecam mieć w przypadku tego monitora włączony, bo on działa świetnie, i akurat tak się zdarzy, że w danej grze mamy przykładowo między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia klatek, no to jaką moc byście wybrali? Bo nie możecie tak naprawdę do końca wybrać tej mocy włączonej, bo na tych osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu klatkach będzie już widoczny overshoot. A zarazem jeśli weźmiecie overdrive wyłączony, to na tych stu, stu dziesięciu, stu dwudziestu klatkach ten monitor smuży bardziej niż teoretycznie potrafiłby. Ale nie możemy tego zmienić, bo Gigabyte nie dał nam takiej możliwości. Mamy tu panel, który ma świetny czas reakcji pikseli. To jest naprawdę genialny panel pod tym względem. I w przypadku włączonego G-Synca, tylko i wyłącznie z tego powodu, że ktoś zdecydował, nie, my nie damy więcej mocy overdrive, osoby, które mają trochę wiedzy, będą pokrzywdzone, bo ich monitor nie będzie działał na optymalnych, jakby najlepszych swoich możliwościach, bo on może działać, bo on ma genialny czas reakcji pikseli, który będzie teraz ograniczony bezsensowną decyzją jakiejś osoby. Zdenerwowałem się, bo nie chcę, żeby to był trend. Nie chcę, żeby producenci tworzyli coraz to bardziej banalne monitory i coraz bardziej ograniczali jakieś ustawienia, bo wydaje mi się, że ludzie tego nie rozumieją. To jest wasza wina, że ludzie tego nie rozumieją, bo nigdzie tego nie tłumaczycie. I każdy jeden producent ma swoją własną nazwę dla mocy overdrive, przez co nawet ludzie, którzy siedzą w tym temacie, nie do końca kumają, co jest czym. I właśnie dlatego daje się ludziom możliwość wyboru. Zawsze lepiej mieć wybór, bo później powstają takie kwiatki, gdzie na monitor, który ma świetny czas reakcji pikseli i świetne smużenie, zmarnowałem dwie minuty waszego życia, bo ktoś podjął bardzo głupią decyzję, z którą ja nie mogę się zgodzić, bo ten monitor, drogi Gigabajcie, mógłby działać jeszcze lepiej niż działa teraz, a już teraz działa fenomenalnie. Nie licząc tych sytuacji, które wam, mam nadzieję, dobrze przed chwilą wytłumaczyłem. Mówiąc w skrócie, jeśli nie używacie G-Synca, używajcie mocy Overdrive włączonej. Jeśli jednak korzystacie z G-Synca i w danych grach macie trochę mniej klatek, dajmy na to mniej niż sto, to wtedy ten Overdrive polecam mieć wyłączony. A nawet nie polecam, tylko praktycznie musicie mieć go wyłączony, bo w innym przypadku będziecie widzieć naprawdę duży overshoot, im bliżej będziecie tych sześćdziesięciu klatek. I teraz przechodzimy do najważniejszej części tego odcinka. Musimy porozmawiać o nim, o jego cenie i o konkurencji tak naprawdę na rynku. Największym plusem tego monitora, który jest za mną, jest zdecydowanie stosunek ceny względem tego, co dostajemy. Według mnie jest to jeden z najlepiej wycenionych monitorów, jakie miałem okazję kiedykolwiek przetestować. Nawet jeszcze rok temu, gdyby mi ktoś powiedział, że hej, słuchaj, za rok będzie taki monitor za osiemset złotych dostępny na rynku, to ja bym mu nie uwierzył. A przez rok ten rynek monitorów zmienił się tak, że ja bym nie uwierzył wielu osobom. To jest monitor, który ma kompromisy, gdzie widać cięcia kosztów i widać jakieś dziwne decyzje. Ale od samej podszewki, jeśli popatrzymy sobie na panel, to on robi tutaj genialną robotę, jak na taką cenę. Mamy bardzo dobrą jasność, przez co monitor naprawdę dobrze wygląda w jaśniejszym pomieszczeniu. Mamy przyjemne kolory, które są leciutko nawet bardziej nasycone niż standardowo. Oczywiście mamy tutaj dosyć duże przekłamanie barw, nawet na ustawieniach polecanych ze względu na te trzy główne odcienie czerwieni, zielonego, niebieskiego, które są troszkę bardziej kopnięte i jakby troszkę bardziej do siebie zabierają niektóre barwy. Więc przekłamanie na tym monitorze niestety nie jest idealne, nawet na ustawieniach polecanych. Jeśli chcecie uzyskać na tym naprawdę dobre przekłamanie, to wymogiem będzie wypożyczenie albo kupienie jakiegoś kalibratora. Mamy tutaj naprawdę genialne smużenie, bardzo dobry czas reakcji pikseli i obraz, który ma świetny input lag, bardzo dobrą płynność, jest on bardzo czysty podczas ruchu i mamy jak najbardziej dobrze działającego G-Synca, który nie powoduje migotania. Ale zarazem mamy kompromisy w postaci bezsensownej decyzji na temat braku wyboru możliwości overdrive, który kończy się tym, że ten monitor na pewnych ustawieniach działa gorzej niż mógłby działać, bo on na swoich natywnych wartościach pokazuje, jak dobrze wygląda. Ale mógłby wyglądać jeszcze lepiej.
I jest to zwłaszcza ważne wtedy, kiedy używacie G-Synca, a ten działa tutaj świetnie, więc bardzo to polecam. I wtedy ten monitor ze względu na brak mocy pomiędzy będzie troszkę bardziej smużył niż teoretycznie potrafiłby. Mamy tutaj tanią podstawkę bez regulacji, nie mamy tutaj dodatkowych portów, ale i tak za osiemset złotych z groszem dostajemy dwadzieścia siedem cali, tysiąc czterysta czterdzieści p, sto siedemdziesiąt herców na naprawdę bardzo dobrym panelu I P S o świetnych właściwościach. Największy minus tego monitora? Przynajmniej w moim przypadku, niestety I P S Glow. Rzecz totalnie losowa. To jest tak naprawdę monitor, który za osiemset złotych pod pewnymi względami mógłby bez żadnego problemu konkurować z monitorami za około tysiąc dwieście w postaci Della G dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery D czy Lenovo R dwadzieścia siedem Q trzydzieści. Tylko że tak jak mówię, to są monitory za tysiąc dwieście złotych. Jeśli ktoś ma osiemset złotych budżetu, to jeśli ktoś do niej by podszedł i powiedział, hej, wiesz co, wydaj jednak tysiąc dwieście na ten inny monitor, to będzie lepsza decyzja, to musicie być świadomi, że to jest pięćdziesiąt procent różnicy budżetu względem tego monitora. Te czterysta złotych na tak niskim budżecie to jest ogromna różnica dla wielu osób. Dlatego też moim zdaniem, jeśli szukacie monitora, który oferuje jak najwięcej, za jak najmniej, to jestem w stanie ten monitor bardzo, ale to bardzo polecić, bo osobiście jestem bardzo zaskoczony, jaki panel dostajemy w tej cenie, pomimo kompromisów i minusów, które on posiada. Ale zarazem jednak, i chcę, żeby to wybrzmiało, jeśli chcecie kupić jakiś monitor raz, a dobrze, możliwie jak najlepiej, to nadal będę polecał monitory pokroju Della G dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery D czy Lenovo R dwadzieścia siedem Q trzydzieści, z tego względu, że owszem, to są monitory za tysiąc sto, tysiąc dwieście złotych, czyli monitory za trzysta lub czterysta złotych więcej, ale są to monitory pod prawie każdym jednym względem lepsze i przede wszystkim monitory bardziej kompletne. Są to monitory szerokogamutowe, na jeszcze lepszych kolorach, jeśli chcecie, jeszcze lepszym nasyceniu, jeśli chcecie, ale zarazem posiadające jeszcze lepszy tryb S R G B i przekłamanie, jeśli chcecie, które posiadają lepszy kontrast niż ten monitor i przynajmniej w moim przypadku nie posiadają problemów z I P S Glow. Są to monitory praktycznie równie jasne, monitory, które mają praktycznie tak samo dobre, a nawet odrobinkę jeszcze lepsze smużenie, które mają tak samo dobry G-Sync i mają nawet lepiej dostosowane smużenie, kiedy używamy na nich G-Synca. I oprócz tego mają więcej portów, mają pełnoprawną podstawę i tak dalej. To już ma troszkę mniejsze znaczenie, ale nadal ma. Więc to są monitory kompletne. Dopłacamy, ale moim zdaniem dostajemy sprzęt lepszy. Ten monitor jednak, jeśli ktoś szuka sprzętu budżetowego, jak najtańszego monitora dwudziestosiedmiocalowego tysiąc czterysta czterdzieści p, żeby wejść w ten segment, to mogę śmiało polecić. Tylko bądźcie, proszę, świadomi jego minusów i jego kompromisów. Tylko pamiętajcie o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. To, że monitory dwudziestosiedmiocalowe tysiąc czterysta czterdzieści p tak bardzo tanieją i są już teraz dostępne w takiej cenie jak ten, nie do końca oznacza, że wejście w ten temat jest tak naprawdę tak tanie. Bo owszem, oszczędzicie na monitorze, ale pamiętajcie, że do tysiąc czterysta czterdzieści p, żeby w pełni wykorzystać monitor o takim odświeżaniu, trzeba mieć też mimo wszystko mocniejszy komputer, niż gdybyście chcieli używać zwykłego monitora tysiąc osiemdziesiąt p. Więc potrzebna jest lepsza karta graficzna, a co za tym idzie, więcej wydacie na komputer, ale mniej na monitor. Tak więc głównie ten monitor polecam osobom, które już mają jakiś zestaw, który uciągnie taki sprzęt, albo osobom, które są świadome tego, że chciałyby właśnie już teraz zupgrade'ować jakoś swój komputer, aby właśnie w przyszłości kupić monitor tysiąc czterysta czterdzieści p.
Dla takich osób, które szukają monitorów budżetowych, jest to moim zdaniem sprzęt świetny. Tak więc jeśli już taki komputer posiadacie albo w najbliższej przyszłości planujecie wymienić przynajmniej chociażby grafikę, która ogarnie taką rozdzielczość, no to droga wolna. Czekają na Was monitory dwudziestosiedmiocalowe tysiąc czterysta czterdzieści p za około osiemset złotych. A zarazem muszę powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz na zakończenie. Ten monitor tak naprawdę nie może zdrożeć. Jeśli zdrożeje on ponad dziewięćset złotych, to straci tak naprawdę już sens i swoją największą broń, czyli właśnie tę cenę i stosunek ceny względem tego, co dostajemy. Więc ostatecznie i tak wszystko rozgrywa się o cenę.